Witam was w kolejnym odcinku Dziedzictwa Hogwartu. My sobie dzisiaj, <laughs> chciałem powiedzieć, zareagujemy. Tutaj gdzieś jest ten. A tu jest. Chciałbym mieć odhaczony.
Handy resource.
Okej, mamy odhaczone. Dobra, co my dzisiaj robimy? Wzniesiemy się w górę, żeby mm, nikt mnie nie zaatakował, bo będziemy działać tu. Słuchajcie, dzisiaj porobimy sobie trochę Merlinów, ale ta była zbugowana. Trochę Merlinów, poszukamy też Demiguise'ów i tak dalej i będziemy sobie działać z tym.
What do you have in store for me this time?
Tych dwóch typów trzeba tu uśmiercić, więc jakby... Gdzie oni są? Tutaj. Ja sprawię, żeby oni sami się zatukli.
Imperio.
O, działa.
Depulso! Expelliarmus! Bombarda!
Okej, dobra, muszę sobie...
You've one less follower, Ranrock.
Muszę sobie odznaczyć tego Demiguise'a, żeby mi tu nie było nic zaznaczone. Bo wiecie co, my już idziemy tak naprawdę ku końcowi tej serii. Jestem w szoku lekkim. Ale jakby myślę, że czasami można trochę odsapnąć.
Revelio.
Okej, teraz tak. Tu jesteś ty. I tu jest ten kloc. Więc coś czuję, że trzeba go tu zrzucić.
Accio.
Leviosa bym wolał zrobić w sumie niż Accio.
Wingardium Leviosa.
<laughs> Nie idzie chyba to tak, jak ja bym chciał, żeby szło.
Dobra, poczekaj. Gdzie jest ten punkt?
Revelio.
A, tak się bawicie.
Depulso.
Dobra.
Wingardium Leviosa. That's that. Settled.
dziesięć na dziesięć. Super. No dobra, teraz zobaczmy sobie na mapę, gdzie tu są jakieś wsie, w których byśmy mogli złapać Demiguise'a. Tutaj. Czyli tu musimy iść. Dobra. Musimy ich zebrać cztery chyba.
Revelio.
Jak będziemy kogoś spotykać, to będziemy... Yy, nie, <laughs> jak będziemy kogoś spotykać, to będziemy kogoś...
Off on another adventure, are we?
Depulso. Imperio. Descendo. Expelliarmus.
Rather unwise coming back this way.
Incendio. Levioso. Bombarda.
Let's get it.
Flipendo. Levioso. Confringo. Arresto Momentum.
Promised her that I would be there if she went to meet him in the catacomb. But now he's asking her to join him immediately and to come alone. She says he doesn't sound himself. Meet us at the catacomb as soon as you can. I hope that my quill has conveyed my message clearly.
No okej. Na to nie mam siły dzisiaj. <laughs> Nie, że siły, ale chyba... No nie, no róbmy to, co umówiliśmy się, a potem reszta. To jest bardzo dużo tych lojalistów wszystkich, kłusowników i tak dalej. Mnóstwo po prostu na każdym kroku tak naprawdę. Muszę zobaczyć, czy pan od moda zaktualizował moda w ogóle. Dobra, w tym mieście gdzieś znajdziemy Demiguise'a. Więc Revelio.
Revelio.
Tu nie. Ja nie za bardzo przeszukiwałem wtedy wszystkie, powiem wam szczerze, bo jaki to ma sens. Tutaj nie. A tu? Tu można komuś jeszcze pomóc w tych wsiach. Jezu. Tu nie ma Demiguise'a. A w tamtym?
May I have a moment of your time?
Revelio.
I tu mi nie pokazuje. Ale ogólnie jest tak, że jak gdzieś wchodzicie i będzie rzeczywiście, to wam postać o tym mówi po prostu. To jest jakiś dom jeszcze. Dobra, no trudno, nie pokazuje mi coś, nie wiem, o co chodzi. Albo ja ich nie, do, <laughs> nie dostrzegam.
Alohomora.
Bo we wcześniejszych wioskach to po prostu widziałem to po kształcie. Ale nie zaszkodzi poeksplorować trochę.
Revelio.
Co to? Jakiś list. Hmm. Może kiedyś będą mi te listy potrzebne. Luty kiedy? tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. No to jakby trochę daleko. Demiguise. Demiguise. Gdzie ty możesz być? Tu jest dom. Tu był dom. To może schodząc z tej góry będziemy odwiedzać te domy. Czyli teraz zaczniemy od tego.
Revelio.
To nie jest dom, tylko karczma, więc okej. No przeskocz. Jezu, ale debil. Nawet stołu nie. Nawet stołu. Ja tutaj widzę ten, więc chcę sobie go odkliknąć. Bo nam się tu przydadzą jakieś.
How nice to see you, my young friend.
Dobra, byliśmy tu w tych dwóch na górce. Ja bym teraz poszedł... Kurczę, już nie wiem. Może do tego.
What do we have here? A demiguise.
No, no to już widzicie. On już wie, że on tu jest.
Alohomora.
I też wydaje mi się, że kłódki się inaczej świecą, tak na fioletowo lekko, a nie na niebiesko. Ale mogę się mylić, bo wiecie, może to oznaczać coś innego, nie?
Revelio.
Gdzie ty Demiguise'a tu widziałaś? To chyba gdzieś indziej go widział, bo ja tu nie widzę. Może tu się gdzieś... A tu siedzi, zobaczcie. I kto by pomyślał? No dobra, musimy czekać. Bo możemy go przecież tylko nocą.
Mine now, Demiguise.
Dobra, ja zobaczę sobie, czy na pewno tyle ich mamy mieć. Wiecie, mam pamięć dobrą, ale złotej rybki. Nagrody Avada Kedavra tu będzie, o Boże. My będziemy kogoś ten uciumać. Tak, nie, cztery, nie pięć. Cztery. Czyli pierwszy. Jeszcze trzy. Yy... Zostawię was samych. Pa! Dobra. To nie ten przycisk. Mapa. Tu złapaliśmy. Czy tu jest jakaś wieś jeszcze? Nie ma tu żadnej wsi. A tu? Tu jest jakaś wieś. Więc ja poszedłbym tutaj do tej wsi, potem do tej. I to będą kurczę tylko trzy. A poczekajcie, czy tu jest Demiguise w ogóle? Jest. A tu? Jest. To są nawet strony przewodnika, słuch- słuchajcie. Dobra, idziemy. A to jest trzysta w tamtą stronę.
May I have a moment of your time?
To może po prostu lecimy. Ale spikselowana ta gra dzisiaj.
Highwing! Go!
No wyżej, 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 wyżej.
Faster, Highwing!
O, jeszcze kolejny tam będzie.
Revelio.
Tu nie będzie. Zobaczymy, czy się będzie zgadzała moja teoria o,
What if he's lonely?
o fioletowych kłódkach.
Nie, bo tu jest Demiguise, bo już widziałem, a nie jest ten pobłysk.
Alohomora. Mine now, Demiguise.
Dobra, jeszcze dwa. To idziemy do kolejnej wsi. <laughs> Jak daleko. Dobra, ale to już na pewno nie będzie, nie będzie. Kurczę, bo wiecie co, ja w większości już tutaj tych wsi tego Demiguise'a zebrałem, nie? Na przykład tutaj chyba z każdej. Tu tak. O, tu jeszcze będzie. Dobra. I tu nawet nie byłem? Może tak być, bo tu już chyba nie ma żadnej wsi. O, tu jeszcze mam pas... Dobra, to uda mi się zebrać. Biegając po wsiach. I przy okazji będziemy mieli tych znaczników lecę miotłą, bo jest mniej problematyczna. Znacznie więcej, nie? O Boże. Cóż za agresja. Będę trzymał się ziemi, bo szybciej lecę.
Revelio. I should investigate.
A, że kopalnia jakaś. Po nich to ja w ogóle nie chodziłem. Ej, ale to jest bardzo ładne miasteczko, słuchajcie. Dobrze wygląda.
Revelio.
O, tu jest jeszcze kartka. Tak jak chcę mieć sto procent gry, to muszę je zebrać też jeszcze, nie? By wypadało. No ej, no odkryj się. Stron przewodnika to ja już nie zbierałem wieki. Widzę, że tu jest Demiguise od razu. Tam u góry. Ktoś nas zaatakował, czy ktoś się tam tłucze? To jest bardzo niebezpiecznie ogólnie.
Dobra. I teraz mapa. I jeszcze dwa. Dobra, to już nie mam żadnej wsi. O, tak mogę patrzeć, zobaczcie. siedem na jedenaście. Tutaj demiguise'ów jest dwa na dwa. W tej części demiguise'ów są dwa. Tak? To gdzie ja nie byłem? Tu złapałem. A tu nie mam. No dobra, to się przenoszę tu. A, bym musiał... Kurde, co ja mam z tym tab? Muszę sobie chyba zamienić. Dobra, lecimy tu. Wiecie, póki jest noc, trzeba to robić szybko, bo nie będę musiał czekać dziesięć razy. Bo motylki to były.
Revelio. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin.
What needs doing, needs doing.
Nie ma demiguise'a.
Not sure how I'd fare in a little place like this.
You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Floo Powder.
Revelio.
Dobra, w tych dwóch nie było.
Hello, might you have time to help with an urgent delivery?
Tu też nie będzie.
Revelio.
Ale jest jakaś super skrzynia.
Mine now, Demiguise.
O. Dobra, ile mamy? Bo ja nie umiem liczyć. <laughs> Inwentarz. Cztery. A musimy mieć cztery. O kurde, ale super. To lecimy do typa. Ale to misja najpierw.
Coś czuję, że to będzie mega krótki odcinek. Boże, jak długo nie byliśmy w Hogwarcie. Kilka odcinków w sumie. Nikt nie zauważył, że nas nie było.
Hello, Mister Moon.
Oh, greetings. Uh, any luck removing some more of those demiguise statues?
I actually have some moons for you.
Dear me, you have been busy. Incredible, thank you. You're ready for the final Alohomora lesson. With this knowledge, no lock shall ever stand in your way. You have done all I asked. I only wish I knew who put those statues everywhere in the first place. <sighs> Alas. If you do find more, please feel free to remove them. You'll be doing your caretaker a huge service. And if I ever find out who the bully is behind this cruel trick, I shall let you know. Thank you once again for your assistance and tenacity. Now that you've mastered Alohomora, no lock is unbreakable. Uh, but do feel free to keep finding demiguise statues and removing those moons.
Czy ta misja się nie zamknęła? Aha. Przygotuj się do sumów. <laughs> I tu w ogóle nic nie ma yy, o tym, żeby się uczyć, nie? Okej, moi drodzy, to był taki mega króciutki odcinek, ale myślę, że jak na to, co się da- działo w ostatnich kilku dniach, to i tak jest wystarczająco. Ja wam dziękuję za oglądanie, oczywiście komcie, subskrypcje i komentarze mile widziane. Widzimy się jutro, cześć!